Dzisiaj ruszyła internetowa zbiórka pieniędzy w serwisie zrzutka kropka p l na rzecz wsparcia Limanowskiego Szpitala w walce z koronawirusem. W rozmowie z inicjatorem zbiórki Piotrem Musiałem, radnym miasta Limanowej, dowiedzieliśmy się, skąd narodził się pomysł na tą zbiórkę.
Ten pomysł jest bardzo spontaniczny. Wczoraj oglądając media, śledząc wszystkie portale społecznościowe, które informują nas o sytuacji, która jest w kraju i w Europie, więc postanowiłem taką zrzutkę, to może brzmi źle, ale jest to pomoc dla Szpitala Limanowskiego. Postanowiłem dzisiaj rano, że założę takie, taką zrzutkę i będziemy się składać, bo to chodzi o dobro wszystkich mieszkańców powiatu limanowskiego, jak i mieszkańców miasta Limanowa, żebyśmy po prostu mogli tutaj w tym szpitalu być godnie przyjęci w razie czego.
Jak ogólnie władze szpitala zareagowały na taki pomysł?
Dzisiaj rozmawiałem rano z panem dyrektorem Szpitala Powiatowego w Limanowej. Z zapewnień pana dyrektora mam, że na tą chwilę nie brakuje środków, tych, które powinny być w szpitalu, ale pomimo tego, że po prostu sytuację mamy taką w kraju, stwierdziłem, że jednak bez względu na to, czy te środki są u nas w szpitalu, czy ich nie ma, chcemy pomóc naszemu szpitalowi limanowskiemu.
Na utworzonej zrzutce można już zauważyć pierwsze wpłaty. Zachęcamy wszystkich do wsparcia tej inicjatywy.
Jeżeli okaże się tak i miejmy taką nadzieję, że te pieniądze nie będą potrzebne, to co stanie się z tą zbiórką?
No też nad tym zastanawiałem się dzisiaj i te pieniążki w całości na pewno będą przeznaczone na szpital w Limanowej. Jeżeli te środki będą niekoniecznie na te środki, które chcemy przeznaczyć w tej chwili, ale jeżeli będą inne cele i pan dyrektor wskaże, na, na co te środki przeznaczyć, my te środki w całości przeznaczymy. Także tych środków nie zatrzymujemy u siebie. Jest cel, jest szlachetny cel przeznaczyć te pieniądze w całości, bo wiemy, że dzisiaj jest sytuacja taka, jutro jest już jest inna, a za cztery dni ta sytuacja może się diametralnie zmienić, że tych środków może nie być, więc nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Więc ja też nie jestem w stanie przewidzieć, ile tych pieniędzy będzie uzbieranych. Myślę, że społeczeństwo Limanowszczyzny i, i, i powiatu limanowskiego wesprze tą inicjatywę i te pieniądze w całości będą przeznaczone na szpital limanowski. Wesprzyjmy i, i po prostu byćmy tej dobrej myśli, że ucierpimy w Limanowej jak najmniej.